Lukas był kurierem w Warszawie od roku. Jego praca nie była ani nienawidzona, ani szczególnie lubiana. Codziennie pokonywał te same ulice, spotykał te same twarze i słyszał te same podziękowania. Proszę zostawić przy drzwiach. Był zmęczony tym, że czuł się niewidzialny. Pewnego szarego czwartkowego popołudnia otrzymał zlecenie, które wydało mu się dziwne. Pani Zofia Nowak, czwarte piętro, bez windy, paczka tak lekka, że ledwie czuł jej ciężar. Gdy otworzył starą, drewnianą drzwi, ujrzał ją drobną, lekko pochyloną, ale z oczami jaśniejszymi niż światło w klatce schodowej. Ach, młody człowieku, przynosisz mi czas, powiedziała, uśmiechając się tak, jakby właśnie opowiedziała żart, który zrozumiała tylko ona. Lukas uśmiechnął się niepewnie. Czas. Przynoszę tylko paczkę. Tak, ale każda paczka przynosi ze sobą czas. Otwieram je powoli, wtedy dzień nie mija tak szybko. Zaśmiał się lekko, czując się nieco zakłopotany. Pani Nowak zaproponowała mu herbatę. Zwykle by odmówił, był w pośpiechu, aplikacja pokazywała już następny cel. Jednak coś zatrzymało go w tym miejscu. Może to jej spojrzenie, może cisza, która nie była nieprzyjemna. Mieszkanie wyglądało jak muzeum. Stare zdjęcia na ścianach, pożółkłe książki, zegar, który zatrzymał się w czasie, a na stole porcelanowa figurka pary tancerzy. Mój mąż i ja kupiliśmy ją w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, powiedziała, gdy zauważyła, jak się przygląda. On był tancerzem, ja byłam śpiewaczką. Teraz tańczę tylko w moich snach. Lukas poczuł dziwne ściśnięcie w piersi. Mówiła z taką spokojem, jakby nie miała nic do udowodnienia. Na pewno przeżyłaś wiele historii, powiedział. Za dużo, ale większość ludzi już o mnie nie pamięta. Spojrzała na niego, a w tej chwili czas zdawał się na chwilę zatrzymać. Czuł, że nie była tylko starą kobietą. Była całym stuleciem zamkniętym w ciele, które ledwie oddychało. Zaczął wracać. Najpierw przypadkowo, bo miał kolejne zlecenie w tej samej okolicy. Potem celowo, pytając w firmie, czy mógłby dostać więcej zleceń w tej dzielnicy. Nikt nie zauważył, dlaczego. Pani Nowak czekała na niego za każdym razem z herbatą, a za każdym razem opowiadała mu trochę więcej o swoim życiu. Lukas, młody kurier z Warszawy, nie mógł przestać myśleć o pani Nowak. Każda dostawa do jej mieszkania stawała się dla niego nie tylko obowiązkiem, ale także chwilą wytchnienia w codziennym zgiełku.
Pani Nowak, starsza kobieta z siwymi włosami i ciepłym uśmiechem, opowiadała mu historie ze swojego życia, które były tak barwne, że zdawały się wykraczać poza czas. Pewnego dnia, gdy przyniósł jej paczkę, zauważył, że na stole obok leży mała, zielona roślina. To dla ciebie, powiedział, kładąc ją na stole. Abyś miała coś żywego w swoim domu. Pani Nowak spojrzała na niego zaskoczona, a potem uśmiechnęła się szeroko. Dziękuję, Lukas. Ale wiesz, że ja mam już coś żywego, szepnęła, a jej oczy błyszczały jak nigdy wcześniej. Lukas poczuł, jak rumieniec wstępuje mu na policzki, ale nie mógł oderwać wzroku od jej twarzy. Wiem, co myślisz, Lukas, kontynuowała, myślisz, że jestem stara, że to wszystko jest szalone. Ale ty przynosisz mi życie, a to znaczy więcej, niż wiele osób zrobiło przez ostatnie dekady. Z każdym kolejnym spotkaniem pani Nowak zaczęła zostawiać mu małe karteczki w pustych filiżankach po herbacie. Kiedy wrócisz, przynieś swoje najpiękniejsze uśmiech, pisała, a on czuł, jak jego serce bije szybciej na myśl o jej słowach. Zaczął nawet nieoficjalnie odnawiać jej mieszkanie. Naprawił cieknący kran, przyniósł nowe zasłony, a podczas pracy słuchał jej opowieści o mężczyznach, których kochała, i piosenkach, których nigdy nie nagrała. Nigdy nie miałam dzieci, powiedziała pewnego dnia, a w jej głosie brzmiała nuta smutku. Ale może los jest łaskawy i przysyła mi teraz kogoś, kto słucha. Lukas milczał. Po raz pierwszy nie wiedział, czy widzi ją jak babcię, czy może jako coś zupełnie innego. W dniu jej dziewięćdziesiątej siódmej urodzin przyniósł jej tort z jedną świeczką. Pani Nowak zdmuchnęła ją, ale blask w jej oczach pozostał. Wiesz, Lukas, powiedziała, miłość nie ma wieku. To tylko inne słowo na to, co zostaje, gdy wszystko inne przemija. Kiedy wziął jej dłoń, była cienka, niemal przezroczysta, ale ciepła. W tym momencie poczuł coś, czego nie potrafił nazwać. To nie było pożądanie ani litość, tylko głęboka, bolesna bliskość. Przychodził do niej codziennie, tylko na kilka minut. Czytał jej wiersze, stare listy. Czasami śpiewała cicho, kruchym, ale pięknym głosem. Jednak pewnego dnia drzwi były zamknięte. W oknie nie było światła, a zapach herbaty zniknął. Lukas zapukał, wołając jej imię, ale nikt nie odpowiedział. Sąsiadka wyszła z mieszkania i spojrzała na niego z troską. Pani Nowak trafiła do szpitala, powiedziała. Problemy z sercem. Natychmiast pojechał do szpitala, ale nie mógł jej odwiedzić.
Zamiast tego napisał do niej list. Tylko jedno zdanie, wkrótce przyniosę ci znowu czas. Dwa dni później zadzwonił telefon. Lukas wszedł do szpitalnego pokoju, czując, jak serce bije mu szybciej. Pani Nowak leżała na łóżku, mniejsza niż kiedykolwiek, ale z tym samym uśmiechem, który zawsze go rozświetlał. Przyszedłeś, szepnęła, a jej głos był cichszy, ale pełen ciepła. Wzięła jego dłoń, a on poczuł, jak wypełnia go spokój. Kiedy odejdę, Lukas, obiecaj mi jedno, powiedziała, patrząc mu głęboko w oczy. Nie przestawaj dostarczać, ale przynieś ludziom nie tylko paczki. Przynieś im czas, tak jak mi kropka. On kiwnął głową, a w tym momencie coś w nim się zmieniło. Pani Nowak zaczęła śpiewać, a jej głos brzmiał jak melodia z innego świata, która poruszała jego serce. Nie płakał, bo wiedział, że odchodzi, ale zrozumiał, czym naprawdę jest miłość. Wiosna nadeszła, gdy pani Nowak odeszła. Jej śmierć nie była dramatyczna, raczej przypominała powoli gasnącą melodię, której ostatnie dźwięki unosiły się w powietrzu. Lukas stał obok jej łóżka, gdy wzięła ostatni oddech. Nie było strachu ani bólu, tylko spokój. Pozostał tam jeszcze długo, trzymając jej dłoń, choć stawała się coraz zimniejsza. Nigdy nie wiedział, że cisza może być tak głośna. Po pogrzebie życie toczyło się dalej, przynajmniej tak powinno być. Słońce świeciło, dostawy czekały, aplikacja na telefonie migała, ale wszystko wydawało się bezsensowne. Każde dzwonienie do obcych drzwi przypominało mu o starej, drewnianej bramie z tabliczką Pani Nowak. Przez tygodnie przejeżdżał obok jej ulicy, jakby miała nagle pojawić się w oknie, machając mu z filiżanką herbaty w dłoni. Ale okno pozostawało puste. Pewnego dnia, gdy kończył pracę, usłyszał głos listonosza. Panie Łukasie, mam coś dla pana. Spadek po pewnej pani Nowak. Podpisał, nie do końca rozumiejąc, co to oznacza. Koperta była gruba, a pismo w środku miało staroświecki charakter. W środku znalazł list, mały klucz i pożółkłe zdjęcie. Na fotografii byli razem na ławce w parku, a on nie pamiętał, że kiedykolwiek zrobili to zdjęcie. List zaczynał się od słów: Mój drogi Lukas, jeśli to czytasz, to już mnie nie ma, ale nie martw się, nie opuściłam cię. Zostawiłam ci coś. Nie pieniądze, nie biżuterię, tylko czas. W szafce pod starymi serwetkami znajdziesz dziennik. Teraz należy do ciebie. Przeczytaj go, gdy będziesz gotowy. Nie wcześniej. Lukas wiedział, o którą szafkę jej chodziło. Dwa dni później znów stał w pustym mieszkaniu pani Nowak. Zapach był ten sam, mieszanka lawendy, kurzu i czegoś, co tylko do niej należało.
Z sercem pełnym tęsknoty otworzył szafkę, a jego ręka natrafiła na dziennik. Usiadł na kanapie, a jego myśli krążyły wokół wspomnień, które dzielił z tą niezwykłą kobietą. Lukas otworzył dziennik, którego okładka była z czarnego, lekko wytartego skóry, z delikatnym złotym napisem na grzbiecie. Gdy przewrócił pierwsze strony, jego oczy natrafiły na datę. Ma tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok, mam szesnaście lat. W sercu poczuł dreszcz. Wojna się skończyła, ale we mnie wciąż trwa, przeczytał. Zanurzył się w lekturze, a słowa pani Nowak stawały się dla niego jak druga, cicha melodia, która przemykała przez lata. Opisywała nocne bombardowania, brata, który nigdy nie wrócił, mężczyznę, który sprawił, że tańczyła, oraz miłość, której nigdy nie zapomniała. Każda strona była świadectwem jej życia, jej radości i smutków. W końcu dotarł do ostatnich stron, które były świeże, jakby napisane wczoraj. Październik dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dziś znów przyszedł kurier. Przypomina mi mnie samego sprzed lat, młodego, pełnego lęku i tęsknoty. Myślę, że nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo czekam na niego każdego dnia. Może mnie nie kocha, co jest w porządku, ale daje mi poczucie, że wciąż tu jestem, że ktoś mnie widzi. Listopad. Zaczęłam dla niego śpiewać. Muzyka między nami buduje most przez dziesięciolecia. On tego nie wie, ale śpiewam dla nas obojga. Grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Czuję, że moje ciało jest zmęczone, ale moja dusza tańczy. Kiedy odejdę, on będzie żył dalej i to wystarczy. Lukas zamknął dziennik, a łzy spłynęły mu po policzkach, ale tym razem były spokojne. Następnego dnia podjął decyzję, zrezygnował z pracy. Pakiety, ulice, nieustanny pośpiech, wszystko to wydawało się obce. Zamiast tego postanowił zająć się muzyką. Nigdy nie miał lekcji, ale pamiętał jej piosenki. Grał je na swojej starej gitarze, nagrywał telefonem i wrzucał do internetu pod nazwą Czas Pani Nowak. Filmy były proste, tylko jego głos, gitara i czasem zdjęcie pani Nowak w tle. Ale ludzie słuchali. Komentarze były szczere, pełne smutku i piękna. Kim jest Herter? Pytali. Jeden z widzów napisał: zadzwoniłem do mojej babci, gdy tego słuchałem. Dziękuję, odpowiedział. To by ją ucieszyło. W ciągu kilku miesięcy kanał zyskał popularność. Dziennikarze zaczęli się zgłaszać, chcąc wiedzieć, kim był Herter. Lukas opowiadał historię o starej kobiecie, która nauczyła go, że czas jest najcenniejszym darem, jaki można komuś ofiarować. Pewnego wieczoru, po wywiadzie, usiadł sam na ławce, na której zrobiono ich zdjęcie.
Wiatr delikatnie powiewał, a on przysiągł, że przez chwilę usłyszał jej głos. Śpiewaj, Lukas, śpiewaj dla mnie. Kropka. Zaczął dawać koncerty. Każdy występ był dla niego nie tylko hołdem dla pani Nowak, ale także sposobem na odkrycie samego siebie. Muzyka stała się jego ucieczką, a jednocześnie mostem łączącym przeszłość z teraźniejszością. Lukas stał na scenie małej kawiarni w Poznaniu, otoczony przyjaciółmi i nowymi znajomymi, którzy przyszli posłuchać jego muzyki. Każdy występ był dla niego nie tylko hołdem dla pani Nowak, ale także sposobem na odkrycie samego siebie. Muzyka, którą tworzył, była mostem łączącym przeszłość z teraźniejszością. W powietrzu unosił się zapach świeżo parzonej kawy i ciast, a w tle słychać było delikatny szum rozmów. Lukas miał na sobie prostą, białą koszulę, lekko rozpiętą u szyi i ciemne dżinsy, które podkreślały jego swobodny styl. Jego gitara, nieco podniszczona, ale wciąż piękna, była dla niego jak stary przyjaciel. Kiedy zaczął grać, sala zamarła w ciszy, a wszyscy z zapartym tchem słuchali jego głosu. Czas pani Nowak, tak nazywał swój projekt. Każda piosenka, którą wykonywał, była opowieścią o miłości, stracie i nadziei. W pewnym momencie, gdy zagrał utwór zatytułowany Czas dostawy, w sali zapanowała wyjątkowa atmosfera. Przyszedłem tylko, aby dostarczyć paczkę. Ale dałaś mi więcej, niż mogłem unieść. Pokazałaś mi, jak żyć powoli, jak kochać bez strachu przed utratą, śpiewał, a jego głos brzmiał jak echo emocji, które nosił w sobie. Po występie, gdy ludzie zaczęli się rozchodzić, podeszła do niego młoda kobieta. Miała długie, ciemne włosy i nosiła zwiewną sukienkę w kwiaty, która idealnie pasowała do letniego wieczoru. Cześć, jestem Kasia, wnuczka najlepszej przyjaciółki pani Nowak, powiedziała z uśmiechem. Często o niej opowiadała. Myślę, że byłaby dumna z tego, co robisz. Lukas uśmiechnął się, czując, jak ciepło rozlewa się w jego sercu. Mam nadzieję, że tak. To dla niej wszystko. Kasia wyciągnęła małą, metalową puszkę. To w spadku po Hertę. Powinno ci to należeć. W środku była stara płyta winylowa z nagraniami pani Nowak z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Lukas drżał, gdy ją wyciągnął. Kiedy odtworzył nagranie, usłyszał jej głos czysty i silny, mimo upływu lat. Kiedy to usłyszysz, pamiętaj. Muzyka to to, co zostaje, gdy słowa zawodzą. Słuchał płyty w kółko, a w końcu zaczął śpiewać razem z nią.
W kolejnych latach czas pani Nowak stał się czymś więcej niż tylko kanałem. Przerodził się w ruch. Młodzi ludzie odwiedzali domy opieki, grali muzykę dla starszych osób, czytali im historie. Lukas postanowił założyć fundację w imieniu pani Nowak. Czas dla pokoleń, które nigdy by się nie spotkały. Podczas ceremonii otwarcia wygłosił przemówienie. Znałem panią Nowak tylko przez kilka miesięcy, ale nauczyła mnie, że miłość nie jest mierzona w latach, lecz w chwilach. Może byłem dla niej gościem, ale ona była dla mnie początkiem nowego życia. Publiczność wstała, bijąc brawo. Lukas spojrzał w górę, jakby szukał kogoś w blasku świateł. Później, gdy był sam, udał się na cmentarz, gdzie spoczywała pani Nowak. Położył na jej grobie zieloną roślinę, którą wcześniej jej podarował. Zrobiłem to, Herto szepnął. Przeniosłem czas dalej. Wiatr delikatnie powiał przez cmentarz, a na nagrobku wylądował liść. Lukas wziął go do ręki. Na nim, jakby ktoś wyrył, widniało jedno słowo: dziękuję. Uśmiechnął się, a w tym uśmiechu zawierało się wszystko pożegnanie, wspomnienie i cicha obietnica. Gdy odchodził, zaczęło padać. Jednak deszcz był ciepły, jakby otulał go w ramionach. A gdzieś w innej rzeczywistości pani Nowak tańczyła znowu, już nie sama. Lukas stał na cmentarzu, wpatrując się w nagrobek pani Nowak. Jego serce wypełniała mieszanka smutku i radości. Wspomnienia, które z nią dzielił, były dla niego bezcenne. Mimo że znał ją tylko przez krótki czas, jej mądrość i pasja do muzyki na zawsze zmieniły jego życie. Gdy deszcz zaczął padać, Lukas postanowił wrócić do swojego mieszkania w Warszawie. Ulice były puste, a światła latarni odbijały się w kałużach, tworząc magiczną atmosferę. W głowie miał wciąż słowa pani Nowak. Muzyka to to, co zostaje, gdy słowa zawodzą. Zdał sobie sprawę, że to właśnie muzyka była jego sposobem na przetrwanie, na wyrażenie emocji, które często były zbyt trudne do opisania. W swoim małym, przytulnym mieszkaniu otoczył się płytami winylowymi, które zbierał przez lata. Każda z nich miała swoją historię, a każda nuta przypominała mu o ważnych momentach w jego życiu. Włączył gramofon, a dźwięki jazzu wypełniły pokój. Usiadł na kanapie, zamykając oczy, pozwalając muzyce przenieść go w inny świat. W tym momencie zadzwonił telefon. To była Ania, jego przyjaciółka z czasów studiów. Cześć, Lukas. Co słychać? Zapytała radośnie. Cześć, Aniu. Właśnie wróciłem z cmentarza. Byłem u pani Nowak, odpowiedział, czując, jak emocje znów go ogarniają. Jak się czujesz? Zapytała, wyczuwając jego smutek.
Trochę smutno, ale też pełen nadziei. Chcę, żeby jej historia żyła dalej. Planuję zorganizować koncert charytatywny, żeby zebrać fundusze na naszą fundację, wyznał. To wspaniały pomysł. Mogę pomóc w organizacji. Znam kilku muzyków, którzy chętnie zagrają, odpowiedziała Ania z entuzjazmem. Rozmowa z Anią dodała mu energii. Wiedział, że nie jest sam w tym przedsięwzięciu. Razem mogli zrobić coś wyjątkowego, coś, co uczci pamięć pani Nowak i przyniesie radość innym. Kiedy wieczór przeszedł w noc, Lukas usiadł przy biurku, otwierając laptopa. Zaczął pisać plan koncertu, myśląc o wszystkich ludziach, którzy mogliby wziąć w nim udział. Chciał, aby to wydarzenie było nie tylko hołdem dla pani Nowak, ale także sposobem na zbliżenie pokoleń. W miarę jak kolejne dni mijały, Lukas z Anią pracowali nad szczegółami. Spotykali się w kawiarniach, gdzie przy aromatycznej kawie i świeżych ciastkach omawiali każdy aspekt koncertu. Atmosfera była pełna entuzjazmu, a ich rozmowy często przechodziły w śmiech i wspomnienia o pani Nowak, która z pewnością byłaby dumna z ich działań. W dniu koncertu sala była wypełniona po brzegi. Ludzie różnych pokoleń zebrali się, by uczcić pamięć pani Nowak. Lukas stał na scenie, czując, jak serce bije mu szybciej. Gdy w końcu zabrał głos, spojrzał na publiczność. Dziękuję, że jesteście tutaj. Dziś świętujemy życie pani Nowak, jej pasję do muzyki i miłość, którą dzieliła z nami wszystkimi. Kropka. W miarę jak muzyka wypełniała salę, Lukas czuł, że spełnia obietnicę, którą złożył pani Nowak. Muzyka łączyła ludzi, a ich wspólne chwile były dowodem na to, że miłość i pasja mogą przetrwać nawet po śmierci. Subskrybuj kanał, czeka na Ciebie wiele ekscytujących historii. Podczas ceremonii otwarcia w blasku reflektorów, Lukas wygłosił przemówienie, które wstrząsnęło sercami zebranych. Znałem panią Nowak tylko przez kilka miesięcy, ale nauczyła mnie, że miłość nie jest mierzona w latach, lecz w chwilach. Może byłem dla niej gościem, ale ona była dla mnie początkiem nowego życia. Jego głos drżał, a w oczach błyszczały łzy, gdy wspominał te krótkie, ale intensywne chwile spędzone z nią. Publiczność wstała, bijąc brawo, a Lukas spojrzał w górę, jakby szukał kogoś w blasku świateł. Czuł, że pani Nowak jest gdzieś blisko, może wśród tych wszystkich, którzy przyszli, by uczcić jej pamięć. Po ceremonii, gdy wszyscy się rozeszli, on udał się na cmentarz, gdzie spoczywała. Jego kroki były powolne, a każdy oddech wypełniał go smutkiem. Położył na jej grobie zieloną roślinę, którą wcześniej jej podarował, a jego głos był ledwie słyszalny, gdy szepnął: zrobiłem to, Herto.
Przeniosłem czas dalej. Wiatr delikatnie powiał przez cmentarz, a na nagrobku wylądował liść. Lukas wziął go do ręki, a na nim, jakby ktoś wyrył, widniało jedno słowo: dziękuję. Uśmiechnął się, a w tym uśmiechu zawierało się wszystko pożegnanie, wspomnienie i cicha obietnica, że nie zapomni o niej. Gdy odchodził, zaczęło padać. Deszcz był ciepły, jakby otulał go w ramionach, a gdzieś w innej rzeczywistości pani Nowak tańczyła znowu, już nie sama. Lukas stał na cmentarzu, wpatrując się w nagrobek pani Nowak. Jego serce wypełniała mieszanka smutku i radości. Wspomnienia, które z nią dzielił, były dla niego bezcenne. Mimo że znał ją tylko przez krótki czas, jej mądrość i pasja do muzyki na zawsze zmieniły jego życie. Jak to możliwe, że tak krótka znajomość mogła mieć tak ogromny wpływ? Myślał, czując, jak łzy napływają mu do oczu. W swoim małym, przytulnym mieszkaniu otoczył się płytami winylowymi, które zbierał przez lata. Każda z nich miała swoją historię, a każda nuta przypominała mu o ważnych momentach w jego życiu. Włączył gramofon, a dźwięki jazzu wypełniły pokój, tworząc atmosferę nostalgii. Usiadł na kanapie, zamykając oczy, pozwalając muzyce przenieść go w inny świat, gdzie pani Nowak wciąż była obecna. W tym momencie zadzwonił telefon. To była Ania, jego przyjaciółka z czasów studiów. Cześć, Lukas. Co słychać? Zapytała radośnie, a jej głos był jak promyk słońca w deszczowy dzień. Trochę smutno, ale też pełen nadziei. Chcę, żeby jej historia żyła dalej. Planuję zorganizować koncert charytatywny, żeby zebrać fundusze na naszą fundację, wyznał, czując, że to może być jego sposób na uczczenie jej pamięci. To wspaniały pomysł. Mogę pomóc w organizacji. Znam kilku muzyków, którzy chętnie zagrają, odpowiedziała Ania z entuzjazmem, a w jej głosie brzmiała szczerość, która dodawała mu otuchy. Rozmowa z Anią dodała mu energii. Wiedział, że nie jest sam w tym przedsięwzięciu. Razem mogli zrobić coś wyjątkowego, coś, co uczci pamięć pani Nowak i przyniesie radość innym. Dzięki, Aniu. To dla mnie ważne, powiedział, czując, jak ciężar smutku zaczyna się zsuwać. Kiedy wieczór przeszedł w noc, Lukas usiadł przy biurku, otwierając laptopa. Zaczął pisać plan koncertu, myśląc o wszystkich ludziach, którzy mogliby wziąć w nim udział. Chciał, aby to wydarzenie było nie tylko hołdem dla pani Nowak, ale także sposobem na zbliżenie pokoleń. Musi być coś, co połączy nas wszystkich, myślał, pisząc z pasją. W miarę jak kolejne dni mijały, Lukas z Anią pracowali nad szczegółami.
Spotykali się w kawiarniach, gdzie przy aromatycznej kawie i świeżych ciastkach omawiali każdy aspekt koncertu. Atmosfera była pełna entuzjazmu, a ich rozmowy często przechodziły w śmiech i wspomnienia o pani Nowak, która z pewnością byłaby dumna z ich działań. Pamiętasz, jak mówiła, że muzyka łączy ludzi? Przypomniała mu Ania, a on skinął głową, uśmiechając się do wspomnień. W dniu koncertu sala była wypełniona po brzegi. Ludzie różnych pokoleń zebrali się, by uczcić pamięć pani Nowak. Lukas stał na scenie, czując, jak serce bije mu szybciej. Gdy w końcu zabrał głos, spojrzał na publiczność. Dziękuję, że jesteście tutaj. Dziś świętujemy życie pani Nowak, jej pasję do muzyki i miłość, którą dzieliła z nami wszystkimi. Kropka. Jego słowa były pełne emocji, a w powietrzu czuć było wzruszenie. W miarę jak muzyka wypełniała salę, Lukas czuł, że spełnia obietnicę, którą złożył pani Nowak. Muzyka łączyła ludzi, a ich wspólne chwile były dowodem na to, że miłość i pasja mogą przetrwać nawet po śmierci. W sercu nosił ją na zawsze, a jej historia wciąż trwała, wypełniając świat dźwiękami, które nigdy nie zgasną. Subskrybuj kanał, czeka na